Zresztą, kiedy Pan Jezus obiecał zesłanie Ducha Świętego, apostołowie wraz z Maryją, innymi kobietami trwali na modlitwie. I z pewnością jesteśmy podobni do tej pierwszej wspólnoty uczniów Jezusa Chrystusa, ale w czymś ją przewyższamy. W Wieczerniku nie było tyle osób, co tu. Moi drodzy, kiedy byśmy sobie uświadomili naszą tożsamość chrześcijańską, że jesteśmy uczniami i misjonarzami Jezusa Chrystusa, to jest nas troszkę więcej niż 12 osób. Rzeczywiście moglibyśmy zrobić taką Bożą rewolucję w świecie, jak to mówił świętej pamięci Ojciec Święty Franciszek, taki raban, czyli takie zdrowe poruszenie. Bo sakrament bierzmowania ma dać człowiekowi tę pewną dynamikę w życiu apostolskim. I to, co mówił Pan Jezus, jak odczytujemy w Dziejach Apostolskich: gdy Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, Samarii, aż po krańce ziemi. I tak się też stało, bo Pan Jezus nie ograniczył misji apostołów. Święty Jan Paweł II przypomniał przed laty wręcz, że każda kultura jest godna Ewangelii. A kulturę tworzy człowiek w różnych sytuacjach cywilizacyjnych, ekonomicznych, społecznych. Ale kultura jest jego tworem, jest znakiem tego, że człowiek nie jest tylko przygodnym stworzeniem na tym świecie. Drodzy rodzice, bo do was skieruję najpierw słowo. Dziś wasi synowie i wasze córki gromadzą się na przyjęciu, czy na przyjęcie sakramentu dojrzałości chrześcijańskiej. I tak sobie myślę, że w takiej grupie już się nigdy rówieśniczej nie spotkają, jak ta dzisiejsza w Szczurowej 23 kwietnia 2025 roku. Są obecni rodzice, świadkowie, zaproszeni goście, przyjaciele i tworzycie szczególny klimat tego spotkania i przychodzi mi na myśl to kongijskie powiedzenie, że przyjaciele zawsze spotykają się w połowie drogi. A przyjaźń z Jezusem, tak jak każda inna przyjaźń, wymaga tego, aby wyjść ze swojego domu, aby podjąć trud, aby podjąć wysiłek i spotkać się.
Bo przyjaźń zawsze dokonuje się za cenę wyjścia. I stawiam wam, drodzy, pytanie, drodzy rodzice i wam, dziewczęta i chłopcy, co zrobić, żeby ta dzisiejsza uroczystość nie była tylko jednym z życiowych przeżyć, ale żeby gdzieś zapadła w pamięć. I żeby tak się stało, to trzeba to przeżyć w głębokiej wierze, w tej wierze młodzieńczej, która też się rozwija, która dojrzewa. I mieć odwagę otworzyć swoje serce na działanie Bożego.